Witam serdecznie, siemaneczko, z tej strony g0fikowski. Chciałem pokazać stanowisko i nowe rzeczy, które zakupiłem do stanowiska. Jako tu na Discordzie się chwaliłem, że zakupiłem nowy komputer, zagrałem to na live z MySimKara. Tu instaluję sobie gierkę SimRaila. Komputer zakupiłem na Allegro, to jest składak, bo nie chcę kupować gotowców, bo bardzo mówią, że są słabe gotowce, a to są takie, to jest składak, podzespoły to są to jak procesor to jest Ryzen 7 5700X bodajże, tak, X, nie, X, no. 32 GB RAMu, karta graficzna RTX GeForce 5060, 15 maja tego roku wydana. Ona ma 8 giga, to jest w miarę ok, super fajne. Dla mnie te 32 giga jest też udowalające się, bo będę już mocniejsze gierki grać. Komputer ma możliwość zmiany kolorów poprzez ten guziczek. Dostałem też wariata, którego muszę znaleźć, mam. Mam też pendrive'a, ale on jest jakiś słaby. W ogóle sorry za burdel w pokoju, ale jak powiedzieć, byłem zajarany i tego nie posprzątałem. Nie, jest posprzątane, ale to tylko wodę jakieś. Rutesy to dałem. I ten, bo ten <laughs> instalowałem grę o 22 zacząłem instalować grę, która ważyła 100 kilo, 100 giga. <laughs> I do rana w ogóle tylko 20 giga mi pobrało. A tutaj już pobrało 70 giga. No, bo instalowałem jeszcze Simsy sobie, a Simsy mają 23 giga, 24 obecnie. I ten, ale tutaj chciałem się tutaj pokazać unboxing, jak to mówiąc. Unboxing, kurde, rzeczy z Actionu i z Euro. Kumpel polecił słuchawki. No i to są tak. Właśnie to są słuchaweczki Panasonic. Za 5 dyszek. Damy sobie tu. Kupiłem w Actionie podstawkę na słuchawki.
Ona do PlayStation jest, do PlayStation, Nintendo, do Xboxa. A jeszcze ładując telefon nie naładujesz to szybko. Oraz ostatnią. Tam kartofel mówił, że to jest słabe, ale żeby było jakoś fajne. No, rozpakujemy sobie i sobie dam telefon jak. Właśnie tu już teraz dylemat, jak postawić telefon. Albo jedną ręką odpakować. Postarać się odpakować w ogóle. Albo w ten spokojnie. Tu jest pieczęć czynnika? Nie, nie ma, nie ma. Już. Gdzie to się otwiera? To tu otworzę. Nie, pauza. O, mam. Otwarte, musiałem nożyk. O. Podkładkę mamy. Jest tu coś jeszcze? Jest kabel nawet. Jemy klasyka. Którą kupiłem też w Akcjonie. No, no dobra, tylko ręka trochę mnie boli z niej. Jak ktoś chce, mogę nawet za darmo oddać. Tylko za koszt wysyłki. To, tu myszka. Myszka też na emeryturę powinna iść, bo już taka wygięta jest, stara tak myszka. No i tak dałem w Mediamarkcie za stówkę ją kupiłem i jest dobra w miarę. To chyba teraz na odwrót. O. O. Kartofel mówi, że to jest niby jakaś upośledzona, nie? Zobaczymy. Trzeba rozwinąć się. Jedną ręką to mogę się, nie powiem co zrobić. Ale nie jest taka najgorsza. Żelazkiem troszkę przejechać, może się nic jej nie stanie. Słuchaweczki ma. I teraz klawiatura na to. Ale coś... W sumie... Fajna ta podkładka, to podepnę ją. No mamy. W sumie... Jak za tą cenę, to dup nie urywa ten podkładka. Mogło być lepsza, ale nie jest taka w sumie tak upośledzona. Może się wyrobi po pewnym czasie. Ale ta fajna podkładka jest. Duża, fajna i za tą cenę jest git. Fajna jest. Teraz sobie podpieczętujemy to. Da się zmienić tym guziczkiem kolory. No ja mam czerwony. Jeszcze sobie zobaczymy na... A może tak spróbujemy. Jak się nagra, to się nagra. Jak się nie nagra, to czekamy. O kurde! Piwo. Nie dzisiejsze piwo, ale...
Piwo to moje paliwo, nie? Nożyk. Czemu nie otwieram? A, to jest... Nie chcę rozerwać tego, bo szkoda tego. O. Widocznie to nieuniknione, żeby to nie rozerwać. To jest niby to? Co to jest? To tylko to? A nie, to coś jeszcze jest. Ten Z to 22 zł, to nie jest takie drogie, ale może jakościowo mogło być lepsze. A w sumie? I gdzie to niby też ma tu ładowanie? A, tu mam takie piny. I to się daje... A nie, żeby nie zepsuć tego. Nie chcę mi się jechać do Actionu coś. To strzeliło. Kurde, to strzela. Ale nie chcę, żeby to strzelało. Żeby to wsadzić, kurde. Albo tak. No już schowam. To jest otwarte też. Szkoda podkładki też. Kurde, strzela to jak... A jak się to wsadzi? To na odwrót? Tak? Nie, przecież kurde tak. No. Jak to się wsadza? Bo jestem taki upośledzony, bo tu mnie... Sam plastik to jest. Kurde, to strzela i mi to niepokoi, że to strzela. To niech nie ma strzela. Na siłę to też nie wsadzę tego. No jeszcze tu trochę rozrywa te gówno. Albo tak. Nie. Tak.
Jest to instrukcja obsługi? No nie wiem, jak to założyć, kurde. Coś tam jest. Jakaś naklejka jest, czy co? Nie ma. Tu nie ma obsługi, a tam jest? Może tu jest instrukcja. Nie. Nie no, jak coś tu musi wleźć? Tak pokiwa się? O, telefon się obrócił. Może cięcie zrobię, bo to się bawił z tym chyba z pół godziny. No bo tak wsadzam. Albo jak krzywo wsadzam, nie? No już jest po tym. Rozwaliłem. Bo się wnerwiłem. Dobra, rozdzielczość też. Bo nie wejdzie w to gówno. Nie wiem, tu posiedzone jest to czy co? Co to kurde jest? Już potusuję ten port i zobaczę jeszcze raz, nie? Dramat. Urwałem wszystkie piny, a zostawiłem jeden i działa. I zobaczymy, czy w ogóle działa to. Znerwiłem się trochę. Nie no, telefon. Jak to będzie? No, będą ze mnie ludzie, patrzcie. Będą ze mnie ludzie. No. Głupi zawsze ma szczęście, zapamiętajcie to. No, trochę się namęczyłem i działa w sumie. Urwałem trochę piny, ale działa, to działa, to działa i tyle. Da się trochę zmienić kolory. Tu jest przycisk chyba, nie? Tak. Ten taki kolor. Czerwony. Bo komputer czerwony, ustawiłem tak. I klawa, nie? Tylko jak zobaczyłem, to ta klawa jest taka brudno bardzo, nie? Ale kip to czysta jest. <laughs> No, teraz sobie odpakujemy. Tam sprawdziłem w sklepie, czy jest sprawne, ale jest sprawne, to tu mogę jedną ręką sobie otworzyć chyba. Albo cięcie będzie. O. No kurde. Urwę to. A, już dobra. Ja muszę napić meliski, bo jestem za nerwowy, jak widzę. No ja pier...
No. Dobra cię do tego to trzeba jak do fortu. Jak do czołgu nawet. Tu mam ten, tylko sobie budowy pierdolę. O, przepraszam za łacinę. Słuchawki tak się nam prezentują. Przymierzę se. Jestem, no i wyglądam docelowo tak. O, siema. Słuchawki są chyba takie fajne są, tak. Głowa nie boli mnie. Bo tam jak sobie założę moje stare słuchawki, to nie boję. To takie jest już... Mają ten content super fajny. O, już. Się puszczę jakąś muzę, zobaczymy, jak to działa. Puszczę jest najmocniejszy gatunek muzyczny. No! Internet. Nie zawódź mnie. Ojej. A tu zaraz gdzie ten. No. Nie szumią w ogóle, nie. Jest tu mają regulację jakąś? Czy? A, ładowanie tego. To tutaj. Wstrzymaj. Bo chcę zobaczyć, jak to działa. Ale no jak na złość będzie to chyba z 4 godziny ładowało. Już chyba mówią litości, nie? Byle co nawet puść. O! Ej, fajną mają jakoś. I wyciszenie też. Nie, tego mi nie załączy. To. Ale fajnie jakościowo. O, to sobie zrobię. Fajnie jakościowo te słuchawki są. Są wygodne. I teraz zobaczymy, jak to będzie leżało.
O, jest. No, prestiżowe, teraz co kurde, jestem gameplayem, nie? <laughs> Ale już to internet zwolnił. Już to jest, wyłączę laptopa, bo całą noc jest uruchomiony, nie? Parę chwil miał chyba z godzinę przerwy rano. Tak to ja instaluję gry, nie? Jakoś bardzo zwolnił, to mi się nie podoba trochę. No, a jest. Koło minuty ten. Jest na kablu, nie? Przedtem miałem bliska, to bo właśnie tak około 20 giga było, a to już 70 to jest dużo, nie? Bo sobie kartę to też dużo, to dobre FPS mam w ogóle, nie? A tak to jest taki, nie? Taki zestaw. Klawiaturę musiałbym umyć, chyba dzisiaj umyję ją, bo to ta klawiatura jest dwuletnia? No. O, i się tu już pobiera. Ale to w sumie tak fajnie te bembechy wyglądają. RTX. Żeby nie odbijał monitor się tak mocno. O. RTX. Kosi o jakiś good RAM tam. RAM od Visita. I tak to się fajnie prezentuje. No i ten. Tak oto stanowisko, nie? No, dziękuję za oglądanie. Siema.